Zapraszamy na kolejny odcinek do Dechy.
Marcin Klimkowski.
I Michał Gąsiorowski, dziewiąty według tej numeracji, którą mamy. A skoro dziewiąty odcinek, to uwaga, uwaga, z dziewiątką zadebiutuje nowa Kia. Kia E V nine albo Kia E V dziewięć. Nie wysłali jeszcze instrukcji wymawiania Kia E V nine, bo z E V sześć dostaliśmy kiedyś.
Tak, była instrukcja, żeby nie mówić E V sześć albo E V sześć, tylko E V, E V sześć, przepraszam.
E V sześć. E V sześć, czyli będzie E V dziewięć. Dla Amerykanów to też jest ważne, bo przypominam, że przy okazji Super Bowl sprawdzali, co oni sprawdzali? K N. Co to jest za, co to, co to jest za marka K N? Mam nadzieję, że już się oswoili. Słuchajcie, bo to też jest samochód bardzo dla nich, ale być może dla nas wszystkich też. E V dziewięć, gigant, wielki samochód, ponad pięć metrów, ponad trzy metry rozstaw osi.
Ogromne.
W najmocniejszej wersji z napędem na cztery koła ponad czterysta koni mechanicznych. Samochód przyszłości, wydaje mi się, Klimcie, nie wiem, co ty sądzisz po tych zdjęciach. Wygląda imponująco i wydaje mi się, że to może być kolejny taki model Kii, który pokazuje światu, hej, zobaczcie, kto staje się centrum wszechświata motoryzacyjnego.
Już dawno e, Koreańczycy przypuścili szturm na Amerykę. Podobny szturm, który wcześniej zrobili Japończycy wraz z Lexusem, wraz z Acurą, wraz z Acurą, wraz z Infiniti. I tamten szturm się udał. Te tradycyjne amerykańskie marki, marki zatrzęsły się w posadach i teraz robią to Koreańczycy. Przypomnę tylko, że o samochód roku, światowy samochód roku walczyła Kia Telluride, czyli też taki ogromny, ogromne auto, większe niż to, które jest, te, które są dostępne w Polsce i w Europie. I teraz mamy do czynienia z czymś, co jest dla mnie zaskakujące, bo jednak samochód elektryczny kojarzy mi się z czymś do miasta, z czymś bardzo kompaktowym, niekoniecznie ogromnym. Kia E V dziewięć, E V dziewięć to jest gigant, naprawdę trzy rzędy siedzeń, wersja siedmioosobowa lub sześcioosobowa. Sześcioosobowa to są po prostu trzy pełnoprawne rzędy siedzeń z drugim rzędem obracanym. Teraz minivany odchodzą w przeszłość, a suwy święcą triumfy, więc te, te suwy przejmują jakby też funkcjonalność minivanów. Jeżeli chodzi o wzornictwo, no to Kii udało się zrobić tutaj coś tak wyjątkowego jak połączenie z znośnej aerodynamiki z dość nowoczesną, bardzo nowoczesną nawet bryłą. Czy to jest samochód, który pojawi się w Europie? Zastanawiam się. Myślę, że będzie z...
No pojawi się, no w sierpniu ma się pojawić w Polsce.
Pojawi w tym sensie, no będzie dostępny, natomiast czy on będzie popularny, jest zbyt duży. Chociaż
Co? Kłócimy się! Ekstra!
No.
Jest jazda. Kochają Polacy, wszyscy kochają wielkie samochody. Chcą kupować coraz większe samochody.
Także elektryki, myślisz?
Audi Q osiem e-tron to jest, będzie, jest, będzie jeden z rywali Kiwi, Ki, Kiwi, <laughs> Kia E V dziewięć.
Mhm.
A ciekawe, będzie się taki język splatać. Kiwi, masz Kiwi? To jest jeden. B M W i X to też będzie konkurent na, na pewno.
No tak.
I wydaje mi, no cena oczywiście, pierwsze informacje, nie ma oficjalnych, ale pierwsze informacje z centrali mówią o tym, że między trzysta a trzysta pięćdziesiąt tysięcy będzie kosztować.
No to radykalnie mniej, radykalnie mniej niż konkurenci z bardziej prestiżowi.
Zakładam, że ta słabsza wersja.
Zresztą Kia E V sześć też jest dużo tańsza niż te auta, których, którym odpowiada. No cóż, mi się ten samochód zdecydowanie bardzo podoba, tak, tak na, na wzrok. Jeżeli mówimy już o baterii stu, o, o setce, no to też wydaje mi się, że mm, zasięg w granicach sześciuset do siedmiuset kilometrów, czyli taki mercedesowski zasięg, bo Mercedes w pierwszej w S-klasie elektrycznej, czyli w E Q S-ie wprowadził baterię ponad stu
Kilowatogodzinową.
kilowo-, kilowatogodzinową. No więc no to już są takie mm, zasięgi na poziomie Tesli, więc amerykańskie, a, a sześćset kilometrów w Europie, no to jest tyle, ile wystarczy.
Dajcie znać, jak wam się podoba nowa Kia E V dziewięć. Czy bylibyście zainteresowani, jeśli mielibyście na koncie w budżecie trzysta do trzystu pięćdziesięciu tysięcy, czy wolelibyście inny samochód? No oczywiście wiadomo, że najczęściej kupuje się teraz w systemie wynajmu długoterminowego, średnioterminowego, w leasingu, więc rata pewnie tam będzie, nie wiem, trzy, trzy i pół tysiąca pi razy oko. Czy wchodzicie w Kia E V dziewięć, czy takie samochody w Polsce się nie sprawdzą, bo są za duże, ale teraz uważajcie, jeśli myślicie, że to jest jedyny taki samochód, który ma niedługo pojawić się na świecie, to Porsche pokazało trochę, bo nie do końca przykryty plandeką projekt samochodu, który ma być największym S U V-em Porszaka, z miejscem dla pewnie też sześciu osób, trzy rzędy siedzeń mają się tam mieścić.
Taki teaser.
Nie wiadomo jeszcze, jak do końca będzie wyglądać. Elektryk pewnie. No i teraz będą stopniować napięcie.
Tak, tak, tak.
Nie wiem, masz jakieś przemyślenia na ten temat?
No wydaje mi się, że Porsche, jak śledzę piętnaście lat ostatnie ich aktywności, to nie popełniło żadnego błędu. Więc to jest dla mnie też w jakiś sposób taki papierek lakmusowy, który może pokazać, czy rzeczywiście to jest tak, że powieki już nie będą popełniać błędu. Samochód większy od Cayenne'a, z napędem elektrycznym. Hmm. Ciekawa rzecz, na pewno symbol statusu, na pewno Porsche nigdy nie odmawia sobie, nigdy, tak, to mogę powiedzieć jasno, że nie stworzyło samochodu, który byłby zaprzeczeniem jeżdżenia Porsche, czyli nie, nie, nie ma Porszawki, która nie jeździ tak dobrze jak Porsche. Czy to jest Taycan, czy to jest Macan, czy to są samochody e, hybrydowe, czy to są samochody spalinowe, czy to są samochody elektryczne. Porsche po prostu nie idzie w tej kwestii na kompromis. No i teraz sobie...
O, i mogę tutaj coś wtrącić, bo to jest bardzo ciekawe i pamiętasz, kiedy jeździliśmy pierwszy raz Taycanem, to zastanawialiśmy się, jak to będzie.
Mhm.
Rzeczywiście odczucia sportowe są, natomiast po to, żeby te odczucia sportowe były większe, nie zastosowali e-pedal, czyli nie zastosowali rekuperacji na wysokim poziomie, także odpuszcza się pedał gazu i samochód yy, sam hamuje, odzyskując energię, czyli tak jak dynamo w rowerze, bo tak naprawdę niczym się to yy, nie różni, po to, żeby doznania sportowe były większe. Czy będą szli tą drogą? Jestem bardzo ciekawy.
Ale dlatego o tym powiedziałem, że zastanawiam się, czy takie duże auto, czy tak ogromne auto też musi mieć jakieś właściwości sportowe, nie wiem, prowadzić się dobrze w zakrętach, przecież to będzie ważyło trzy tony. Przypuszczam, że to, to są tego typu wartości. No jeżeli jest większy od Cayenna, zastanawiam się, na ile <laughs> potrzebne jest, nie wiem, wystrzałowe przyspieszenie i prowadzenie się w zakręcie tak, tak bardzo dobre.
Hmm? Okej, wiesz co, no może to jest odpowiedź na te nasze dywagacje z ostatniego odcinka, w którą stronę zmierzają samochody sportowe, marki sportowe premium, że już nie są w stanie za bardzo osiągami ścigać się z innymi elektrykami i nie ma to za bardzo sensu, w związku z tym muszą szukać jakiejś swojej drogi.
No nie, nie ma, nie ma sensu.
Porsche zmieniało i zmienia cały czas swój wizerunek, chce być postrzegane też w różnych akcjach sportowych, artystycznych. Ostatnio w Polsce, fajna rzecz, myślę, że możemy powiedzieć, Cold Waves, czyli zawody surfingowe w marcu na Bałtyku, sponsorowane, orga- współorganizowane przez Porsche. Dalibyście kiedyś wiarę, że Porsche zrobi takie rzeczy? Nie, robi, bo to im jest potrzebne, żeby właśnie kreować swój wizerunek. No jakie mogą być sportowe wrażenia w samochodzie, który ma trzy rzędy <laughs> siedzeń i waży trzy tony?
Mhm.
No szczerze mówiąc średnie. Natomiast w sprawie Porsche to kilka jeszcze takich ważnych informacji. Macan elektryczny będzie, to już mówiliśmy od jakiegoś czasu. Cayenne też wjedzie z Panamerą. Nie wiadomo, właściwie oni z tego co pamiętam nie zapowiedzieli w pełni elektrycznej na razie Panamery, ale być może właśnie to jest wstęp do w pełni elektrycznej Panamery, ten wielki S U V. No i ostatnia rzecz, dopóty, dopóki będzie można, dziewięćset jedenaście będzie samochodem spalinowym. Pojawi się miękka hybryda, pewnie później pojawi się hybryda, ale dopóki będą mogli, dopóty będzie normalnie benzyna, cyk, gaz, wszystko jak się...
Myślę, że, że tego typu zapowiedzi to już kilka koncernów z, z zadeklarowało. Też Ferrari powiedziało, że dopóki się będzie dało produkować samochody spalinowe, będą produkować samochody spalinowe. Toyota też y, cały czas stawia na, na rozwój silnika spalinowego, oczywiście wspomaganego hybrydą, na równolegle na elektryki i tak dalej, i tak dalej. Ale są koncerny, które jasno mówią nie, już dziękujemy za spalinowe motory, nie wiem, Bentley chociażby albo inne firmy, a są takie, które mówią, no my jeszcze będziemy czekać.
Jest taka firma, która słynie z elektryków i jest taki jeden elektryk, który powoduje, że wszyscy tam wyostrzają słuch, a mam na myśli Cybertrucka.
Mhm.
Kto nie widział Cybertrucka? Kto nie słyszał o Cybertrucku? No każdy, kto się chociaż trochę interesuje motoryzacją, słyszał, widział samochód z Mad Maxa, z przyszłości.
I nie dowierza do dziś.
No możemy się tutaj yy, prześcigać w różnych porównaniach. I teraz uwaga, w Stanach zrobili badania na temat Cybertrucka, świadomości, informacji i się <laughs> okazało, że te informacje są dosyć zaskakujące. Na przykład co czwarty zainteresowany kupnem podobnego samochodu w Stanach jest zainteresowany kupnem Cybertrucka, czyli dużo czy mało?
To jest bardzo dużo. Według mnie bardzo dużo, natomiast e, więc o to chodzi, że Tesla w jakiś sposób e, cały czas mając ogromny popyt na swoje modele S, modele X, modele Y i modele trzy, e, to jest niezrozumiałe.
Mhm. Ale przegrywają z F sto pięćdziesiąt Lightning.
Zapowiedź czegoś, która trwa kilka lat, podczas gdy Ford z F sto pięćdziesiąt Lightning, czyli pełnoprawnym pick-upem, bardzo dobrze wykonanym, bardzo dobrze wyglądającym, bardzo dobrze odwołującym się do całego dziedzictwa e, serii F, po prostu jest, no już można to kupować. Zamówienia są na dwa lata.
Siedziałem! Ja już siedziałem, a w Cybertrucku nikt nie siedział.
No właśnie. I, i nagle, nagle wydaje się, że samochód, który zawładnął wyobraźnią, bo to też jest ważne, on zawładnął w pewnym momencie wyobraźnią masowego odbiorcy, a na pick-upy może w Europie nie, ale w Stanach Zjednoczonych odbiorca na te, tego typu auta jest masowy. No i jego wciąż nie ma. I do tego stopnia, że te badania pokazały, że prawie połowa, no czterdzieści cztery procent ludzi, którzy deklarują, że wszystko jest w porządku z Cybertruckiem, ale uważają, że to w ogóle nie jest pick-up. Że to jest taki, takie coś, że to będzie bardziej symbol tego, co posiadam, że to będzie bardziej pokazanie się z swojej natury takiej, nie wiem, buntowniczej albo pokazującej siebie z innej strony, niż to, żeby to był naprawdę pick-up. Przypomnę i zapewne o tym wiecie, ale w Stanach Zjednoczonych pick-upy to jest naprawdę gatunek samochodów, znaczy rodzaj samochodów, które budują dobrobyt tego kraju. One pracują, a nie tylko wyglądają.
Dużo tam jest informacji przy okazji tej ankiety, tego badania przeprowadzonego w sprawie właśnie Cybertrucka. Między innymi pojawiają się pytania, co by was skłoniło do zakupu e, takiego pick-upa. No i teraz tak, sześćdziesiąt albo ponad sześćdziesiąt procent osób powiedziało, że większy zasięg, więcej stacji ładujących, e, krótszy czas ładowania i pięćdziesiąt dziewięć procent, no to jeszcze zaliczam, że sześćdziesiąt procent, żeby były tańsze niż samochody spalinowe. No tańsze nie będą, ale ten poziom się wyrównuje.
No, Ale te badania potwierdzają to, czego chcą odbiorcy. Dzisiaj, jeżeli chodzi o elektromobilność i czy to jest Ford F sto pięćdziesiąt Lightning, czy to jest Kia E V, E V dziewięć, E V dziewięć, czy to jest Tesla Cybertruck, wciąż brakuje stacji ładowania i wciąż za długo trzeba czekać, żeby naładować auto.
I jeszcze jedna informacja ze Stanów w sprawie tych badań. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Ford sprzedał sześćset pięćdziesiąt tysięcy Fordów z serii F, z czego szesnaście tysięcy to był F sto pięćdziesiąt Lightning. O takich mniej więcej wartościach mówimy. W tym przechodzimy do kolejnego tematu w takim razie, bo tak, chcemy powiedzieć jeszcze dzisiaj o większym kontrolowaniu praw jazdy dla starszych kierowców. Hmm. O światowym samochodzie roku, ale zanim do tego przejdziemy, taki szybki, szybka zapowiadajka formułki.
No zdecydowanie, zdecydowanie.
Hmm.
Coś ciekawego?
Króciutko, króciutko. Kilka ciekawych rzeczy. Po pierwsze, wyszło na jaw, że kierowcy mają swoją grupę na WhatsAppie, żeby tam się w ważnych sprawach komunikować. To niby oficjalna, znaczy nie oficjalna, tylko...
Konkurencyjni? No muszę powiedzieć, że z szacunkiem podchodzę do tej wiadomości.
Nie, nie, no chodzi o to, że tam wiesz, no analizują sobie jakieś sytuacje, umawiają spotkania, jeśli trzeba.
Mhm.
No i zgadnij, czy, czyje zdjęcie mają w awatarze.
Niki, Niki Laudy.
Bardzo blisko, a jakby chciał wymienić największego konkurenta Niki Laudy, wielkiego imprezowicza, mojego wielkiego...
Yy, Jamesa Hunta.
Tak jest, James Hunt rządzi oczywiście.
Tak jest. Idealnie.
Jest giga zamieszanie w Ferrari, awantury wewnętrzne. Charles Leclerc powiedział, że chce się spotkać z szefem wszystkich szefów, czyli Johnem Elkannem, żeby porozmawiać o tym, co się dzieje wewnątrz stajni, bo on wszystko jakby przestaje już rozumieć, co tam się dzieje. Człowiek, jeden z najważniejszych konstruktorów, David Sanchez, odchodzi z Ferrari i prawdopodobnie przejdzie do McLarena. Mamy Fernando Alonso, który rośnie, fani na całym świecie zachwyceni, że Fernando Alonso powiedział, że w tym sezonie będzie walczyć nawet o zwycięstwa w wyścigu. No i Mercedes, który napisał list do swoich fanów, przepraszający za słaby początek roku i mówiący o tym, że to jak leczenie kanałowe zęba i że trzeba się przygotować, że może boleć. I żeby fani, że przepraszają ich bardzo, że tak zaczęli. W największym skrócie drugi wyścig tego sezonu w Arabii Saudyjskiej. W zeszłym roku latały tam rakiety, bo <laughs> uderzyły w jeden z zbiorników Aramco. A jak będzie w tym roku, się przekonamy. Tyle krótkiej zapowiedzi. Zapraszam do Viaplay oczywiście.
A ja zapytam, czy pamiętasz jeszcze takie nazwisko Jean Todt?
Mhm. No oczywiście, Jean Todt, jego, e, przecież jego syn Nicolas jest e, menedżerem, a Jean Todt, między innymi prezydent F I A, e, wcześniej jeszcze szef Ferrari, razem z, z Rossem Brownem tworzący potęgę Ferrari, wcześniej jeszcze między innymi kierowca, e, między innymi znany z, z rajdu Dakar, wiele różnych osiągnięć Jeana Todta moglibyśmy tutaj wymieniać, wymieniać, wymieniać.
No właśnie.
Słucham, o co chodzi z Jeanem Todtem?
Chciałem powiedzieć, że jego dziewczyna, no narzeczona od wielu lat, zdobyła Oscara za główną rolę żeńską. Michelle Yeoh.
To jest kobieta Jeana Todta od wielu lat i ja to dopiero tak zobaczyłem. Mówię, coś, zobaczyłem ich na gali, mówię, coś mi ten mały mówi.
<laughs> No, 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 no.
Wiem, wiem, mały, duży, dobrze, dobrze, dobrze. No w każdym razie gratulujemy narzeczonej, bo jest, Akademia powiedziała, utalentowana. Co jeszcze? A, no właśnie, Komisja Europejska postanowiła zrobić coś bardzo dziwnego według mnie.
Nie! Super!
Ty mówisz super, ja powiem tak. Są badania na to, że to ja mam rację, ale ty będziesz mógł powiedzieć, co o tym sądzisz.
<laughs> Wiesz co, ja swoje badania, ja mam swoje.
Ja wiem, ja zawsze lubię te swoje. No w każdym razie Komisja Europejska ma taki plan, który jest ideą, to jest jakaś, jakaś idea, tak? Czyli do dwa tysiące pięćdziesiątego roku na terenie Unii Europejskiej ma nie być wypadków ze skutkiem śmiertelnym. Wiadomo, że to się nigdy nie uda, ale wiadomo też, że trzeba do tego dążyć. Jednym z, jedną z rzeczy, którą chce Komisja Europejska zrobić, jest okres próbny dla młodych kierowców, kiedy mogą jeździć ze starszymi kierowcami.
Okej czy nie okej?
O, bardzo dobrze, to uważam, że jest fantastyczne, że mogą się kształcić, mogą też w związku z brakiem kierowców ciężarówek, mogą przez odbywać staże pod okiem starszych kierowców jako, jako bardzo młodzi ludzie, ale też wzięli się za drugą, drugą grupę, czyli za staruszków.
Super, to tu się zgadzamy. Że drugi skraj osi wieku.
I tak, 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 zdecydowanie.
<laughs>
No i za, zaproponowali, żeby we wszystkich krajach Unii Europejskiej po siedemdziesiątym roku życia prawo jazdy było ważne tylko pięć lat i musiałoby być co pięć lat odnawiane.
No i co? I ty się z tym nie zgadzasz?
A nie zgadzam się zdecydowanie.
Ho!
A dlaczego, dlaczego się nie zgadzam? Dlatego, że zgodnie z danymi chociażby Polskiego Instytutu Transportu Samochodowego starsi kierowcy są najmniej zagrażającą grupą e, bezpieczeństwu ruchu drogowego.
Hmm?
Kierowcy pomiędzy osiemnastym a dwudziestym czwartym roku, rokiem życia, czyli ci naj, najgorsi, powodują, e, ich współczynnik wypadków na, na dziesięć tysięcy kierowców to jest trzynaście i siedemdziesiąt siedem, a wśród osób starszych to jest trzy czterdzieści dziewięć powyżej siedemdziesiątego roku życia, sześćdziesiątego roku życia.
Starszych, czyli? Nie, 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 nie. O, mój drogi. I to jest właśnie coś, co jest słabym punktem tych badań. Ja się z nimi zgadzam. I wiadomo, że młodsi kierowcy popełniają...
Młodsi najgorzej, później to spada, spada, spada i jest najlepiej.
Tak. Później... Dokładnie. Tak. I teraz w momencie, kiedy jest najlepiej, to nie jest tak, że potem jest, jak, nie wiem, skończyłeś między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt jest lepiej, między siedemdziesiąt a osiemdziesiąt jeszcze lepiej, między osiemdziesiąt a dziewięćdziesiąt najlepiej, a między dziewięćdziesiąt a sto to w ogóle nie ma wypadków. No nie ma tak. I teraz słabym punktem tych badań jest to, że się ograniczyły do kierowców powyżej sześćdziesiątego roku życia.
No nie o to chodzi.
No na Boga, no jest o to chodzi.
Wrzucają wszystkich do jednego worka.
I teraz na przykładach moich dziadków, z dziadków znajomych, rodziców znajomych, no jest taki moment, że Twoje umiejętności zaczynają gdzieś tam spadać.
Mhm.
Masz słabszy refleks, to jest naturalna rzecz.
Zdecydowanie.
Oczywiście wiele rzeczy możesz...
Twoja agresywność nie rośnie, tak jak u młodych kierowców. Ja się zgadzam, Michał, wiemy, o czym mówimy.
Zmienia się świat, nie nadążają starsi ludzie za rozwojem technologii, które coraz bardziej pomagają kierowcom. Dzisiaj dzięki technologiom nie wjechałem Mercedesem klasy S w tył Toyoty Prius, która postanowiła zahamować, mimo że karetka była jakieś pięćset metrów dalej.
Mhm.
I nagle kierowca po prostu dał po heblach i system nie uratował, bo nie wjechałem mu w zderzak. Okej, to się wszystko zgadza. Natomiast no, starsi ludzie już w pewnym wieku naprawdę mają gorszy wzrok, mają różne inne problemy zdrowotne yy, i wydaje mi się, że to by było na korzyść wszystkich. Nikt im nie chce zabierać prawa jazdy, jeśli są zdolni do prowadzenia.
Nie. To prawda, nie chcą, nie chcą urzędnicy zabierać tych praw jazdy, tylko skrócić moment ich przyznawania, czyli na pięć lat i mają być odpowiednie badania psychofizyczne.
No i z czym się nie zgadzasz?
I powiem tak, bardzo, co najmniej kilkoro kierowców powyżej siedemdziesiątego roku życia znam, którzy sami zrezygnowali z jeżdżenia. Sami uznali, że to już chyba wystarczy, że było...
Czyli coś jest na rzeczy.
W Niemczech na przykład jest bardzo duży problem z wjeżdżaniem pod prąd. Starsi kierowcy jadą na pamięć, drogi są przebudowywane, oni wjeżdżają pod prąd. W Polsce dróg ekspresowych i autostrad, no głównie dróg ekspresowych, tych wszystkich węzłów przybywa w zastraszającym tempie. O Jezu, powiedziałem w zastraszającym tempie, a chciałem powiedzieć przybywa w cudownym tempie, bo ich jest rzeczywiście bardzo dużo. Natomiast e, nawet ludzie, którzy jeżdżą lokalnie, e, zwłaszcza starsi, starsze osoby, mówią, że no nie radzą sobie z tym, żeby, e, żeby ogarnąć, gdzie i jak, e, gdzie i jak jeździć.
Czyli zmieniasz front.
Wiesz co, z drugiej strony jest coś takiego, że społeczeństwa się starzeją i dla mnie ten, ta granica siedemdziesiątego roku życia jest zbyt wczesna. Ja bym ją przesunął o dziesięć lat, bo siedemdziesięciolatkowie naprawdę dzisiaj potrafią być sprawniejsi niż pięćdziesięciolatkowie.
No ale to okej, no Klimciu, no jak są, no to mają przedłużone prawko. Super proste.
Okej, no
Jest to uciążliwe? No ale pięć...
mogę, mogę się, mogę się trochę wycofać.
Pie...
Rzeczywiście. No, no tak.
No, o.
Dlaczego nie? Mogę, no mogę, mogę.
<laughs> Żółwik. <laughs> To jedziemy dalej. Światowy samochód roku w takim razie. Może też się pokłócimy, a może nie. Klikam sobie, żeby przypomnieć, chociaż nie ma tutaj jakichś wielkich e, zaskoczeń. Różne kategorie światowego samochodu roku, bo mm, e, po prostu jest światowy samochód roku, a poza tym jest kilka innych kategorii.
Ja, a ja bym powiedział tak, mamy człowieka w...
Spróbujmy to tak zrobić super sprawnie.
Super sprawnie, ja tylko powiem, że mamy swojego człowieka w jury, to jest Maciek Pertyński, bardzo znany dziennikarz, Pertyn Ględzi.
Uwielbiamy, chociaż nie zawsze się zgadzamy.
Nie zawsze się zgadzamy, ale rzeczywiście jest wielkim fachowcem i to jest fajne. Natomiast w ogóle sama idea Światowego Samochodu Roku dla mnie jest Przedziwna o tyle, że naprawdę są auta, które w Ameryce Północnej czy Południowej, w Azji są popularne i w Europie, i to są zupełnie różne kontynenty. Łączenie, nie wiem, Lucida Aira czy Hyundai'a Ioniqa sześć, który będzie w Chinach i w Azji popularny, z Europą, jest takie trochę mm, problematyczne. F sto pięćdziesiąt Lightning, który w Stanach Zjednoczonych będzie się sprzedawał doskonale, a mówiliśmy o nim dzisiaj, w Europie no, będzie kupowany przez y, naprawdę ekstrawaganckich y, posiadaczy i tak dalej, i tak dalej. Czy to jest tak, że cały glob jest jedną wielką motoryzacyjną rodziną? Mam co do tego wątpliwości.
Słuchaj, a nie masz trochę wrażenia, bo mamy tak, powiem tylko dla porządku, Światowy Samochód Roku, trzy zostały, w każdej kategorii zostały trzy, B M W y, X jeden i I X jeden i Koreańczycy, albo Hyundai Ioniq sześć, albo Kia Niro. Jeżeli chodzi o elektryczny, B M W i siedem, Hyundai Ioniq sześć znowu i Lucid Air. I tak możemy jeszcze kilka tak, kategorii wymienić. Natomiast to, co powiedział Klimek, ja mam takie wrażenie, że każdy chce stworzyć trochę swoje wybory. I teraz mamy wybór samochodu roku, światowego samochodu roku, kobiecego światowego samochodu roku. Zróbmy e, wybór samochodu roku w e, byłych państwach. E, nie, to może zły pomysł, ale zróbmy wybory samochodu roku w Europie Wschodniej, zróbmy wybór samochodu roku w samej Unii Europejskiej, zróbmy wybór samochodu roku w krajach nad morzem na przykład. I my będziemy w komisji. Ma, jak, jeśli macie jeszcze jakieś pomysły, zapraszamy.
Do...
Możemy wejść w deal i będziemy jurorami tego właśnie konkursu. Nie masz takiego wra- wrażenia?
Mam i na przykład ta kategoria, która nazywa się Światowy Samochód Miejski. Bardzo ważna kategoria, w której zostały trzy auta. Citroen C trzy, ok, Volkswagen Taigo, ok, i Ora Funky Cat. No i co? Ora Funky Cat. No nigdy żaden samochód tego typu nie będzie jeździł w Europie. Prawdopodobnie w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie też nie, czyli na największych rynkach. A prawdopodobnie jest to e, samochód, który zawojuje Azję, bo to jest elektryk i tak dalej, i tak dalej.
I teraz da się je porównać, czy nie da?
Mm, z Citroenem C trzy chciałbym tego, chcia, chciałbym uniknąć porównania.
To jest trochę...
Albo na przykład e, samochód e, z osiągami Kia E V sześć G T. No ale to jest duży samochód, bardzo fajny, pięćset ileś koni, ale ściga się w, w tej konkurencji z Nissanem Z-ką. No to zaraz, no...
I z Toyotą Corollą G R. Chyba nie ma... Nie, jest pod...
Ona nawet, nie, nie, ona nie jest w Europie oferowana, tylko w Japonii, więc hmm, no nic, myślę, że też Maciek będzie miał bardzo duży orzech do zgryzienia, na który auta głosować.
No właśnie. Nie, no dlaczego mam mieć?
No.
No wiesz, no mam...
On da radę, wszystkie przetestuje i da radę.
Oczywiście, że tak. Natomiast No tak jak mówię, zróbmy sobie wybór samochodu roku yy, krajów, które mają więcej niż pięćdziesiąt jezior i też, <laughs> i też będziemy w tym.
<laughs> Krajów nadmorskich.
Także takie mam zdanie o tych wyborach. Namnożyło się ich strasznie dużo. Nie mówmy już o, o, o tych kolejnych, bo jeszcze chcieliśmy powiedzieć o wyborze kobiecego światowego samochodu roku. Tylko no, znowu mamy wymieniać i mówić.
Wiesz co, nie będziemy wymieniać, nie będziemy mówić, natomiast sama, sama idea, sama idea jest taka, żeby trochę dać do głosu e, także dziennikarkom, a nie tylko dziennikarzom męs- mężczyznom.
W sensie nie dyskwalifikujemy. No właśnie. No i okej. I teraz, dobra, i teraz, czy to... Ja mam zawsze z tym problem. No to zróbmy tak, żeby yy, w wyborach samochodu roku, czy światowego samochodu roku było pięćdziesiąt procent kobiet, dziennikarek.
No tak, tak by było lepiej, tak, żeby to, żeby to, mhm.
Super, jestem za, sto procent, a mogło może być i więcej niż pięćdziesiąt procent. A tworzenie osobnej kategorii kobiecego światowego samochodu roku dla mnie jest działaniem właśnie takim, a wymyślmy swój konkurs i będziemy w nim rządzić.
To na koniec powiem o trzy, trzy historie, które z mojego punktu widzenia są śmieszne. W okolicach Walcza, Wałcza policjanci dostali zgłoszenie, że w rowie leży samochód. Kiedy podjechali, żeby zobaczyć, było napisane na kartce, bardzo widoczne, jak zaznaczyli, wszystko okej, nikomu nic się nie stało, auto odbiorę potem. Z kolei w okolicach Radomia policjanci zatrzymali kierowcę, który był pod wpływem alkoholu, ale jak zorientowali się, że był pod wpływem alkoholu? Ano tak, że na dachu miał czteropak piwa. I to ten czteropak zwrócił ich uwagę, a później się okazało, że kierowca miał ponad dwa i pół promila. Z kolei w... jeszcze jedna historia z kierowcą. Uderzył na drodze szybkiego ruchu w barierkę, zatrzymał się i kiedy policjanci badali jego zawartość alkoholu w wydychanym powietrzu, po prostu zasnął na tylnym siedzeniu radiowozu. trzy i pół promila. To takie trzy historie z ostatniego tygodnia.
Chciałem powiedzieć, że tym optymistycznym akcentem, ale nie był to optymistyczny akcent.
Nikomu nic się nie stało w żadnej z tych sytuacji, na szczęście.
<laughs> Dzięki za dzisiaj. Test na koniec jeszcze samochodu. Naprawdę zrobił na mnie duże wrażenie. Range Rover Sport. A my oczywiście widzimy się i słyszymy za tydzień. Radio trzysta pięćdziesiąt siedem, twoje trzysta pięćdziesiąt siedem, YouTube. Trzymajcie się. Pa! Range Rover Sport jest wielki, majestatyczny, niewyobrażalnie wygodny i nie ma nic wspólnego ze sportem. Mimo swoich rozmiarów i ponad trzymetrowego rozstawu osi nie ma trzeciego rzędu siedzeń. Za to waży dwa tysiące osiemset kilogramów, więc z pasażerami spokojnie przekroczy trzy tony. Nieważne, czy siądziemy z przodu, czy z tyłu, możemy liczyć na mnóstwo przestrzeni, luksus i nowoczesność. Z tyłu za zagłówkami zamontowano monitory, do których możemy podłączyć znajdujące się w wyposażeniu słuchawki i odpłynąć myślami w stronę, która najbardziej nam pasuje. Cały system multimedialny działa szybko, sprawnie, jest ładny i nowoczesny. Nazywa się Pivi i Land Rover gwarantuje, że każdą funkcję uruchomimy maksymalnie dwoma kliknięciami. Ktoś napisał, że w sporcie zderza się królewski minimalizm z technologiami z najwyższej półki. I ja się z tą opinią zgadzam. Jakość wykończenia jest doskonała, a przy tym we wnętrzu nie czuć przepychu. Od obicia deski rozdzielczej przez słupki A, drzwi czy schowki w drzwiach, wszystko jest nie tylko nowoczesne i funkcjonalne, ale po prostu ładne.
Podgrzewane i wentylowane fotele z funkcją masażu, dwustopniowa klimatyzacja schowka w podłokietniku to wszystko elementy, które przyjmujemy tu za pewnik i oczywistość. Range ma jeszcze jedno oblicze. O ile na przykład Porsche Cayenne czy B M W X pięć świetnie czują się na asfalcie, o tyle Range lubi się potaplać w kurzu i błocie niczym pies, który właśnie został wykąpany. Z pneumatycznym zawieszeniem pozwalającym na zmianę prześwitu w zakresie dziesięciu centymetrów możemy tym samochodem brodzić w wodzie o głębokości nawet dziewięćdziesięciu centymetrów. A tego mogą mu pozazdrościć wszyscy konkurenci. Pneumatyka daje zresztą o sobie znać również w innych przypadkach. Samochód obniża się, kiedy wysiadamy, ale możemy go podnieść lub również jeszcze bardziej obniżyć przy pakowaniu rzeczy do bagażnika. Tylne fotele składają się i rozkładają elektrycznie. Hak holowniczy również wysuwa się po wciśnięciu przycisku, a dodatkowo w bagażniku znajdziemy kilka bardzo przemyślanych i ciekawie zaprojektowanych schowków. Jak jeździ Range Rover Sport? Hybrydowy zestaw bazuje na trzylitrowej rzędowej szóstce, która generuje czterysta czterdzieści koni mocy, a przy wsparciu motoru elektrycznego mamy do dyspozycji pięćset dziesięć koni. Do setki rozpędza się w pięć i cztery dziesiąte sekundy, co jak na takiego kolosa jest rewelacyjnym wynikiem. Tyle, że przy tej wadze mamy do czynienia z efektem nosorożca. Jeśli ktoś chce przed nim uciekać, to nigdy na wprost, zawsze wężykiem. Zaskakująco duża jest bateria w sporcie, ponieważ ma aż trzydzieści osiem kilowatogodzin, co pozwala przejechać mniej więcej sto kilometrów. To z kolei sprawia, że ze wsparciem elektryki zużycie paliwa w mieście może być nawet zerowe, jeśli komuś się uda, albo w zależności od zużycia prądu na poziomie dwóch do trzech litrów na sto kilometrów. Oprócz dużej baterii Sport ma też całkiem spory zbiornik paliwa, jak na hybrydę, bo aż siedemdziesiąt dwa litry, więc w sumie zasięg robi się naprawdę pokaźny, a spalanie bez wsparcia baterii wzrośnie, ale maksymalnie do piętnastu litrów w mieście. Za wersję podstawową zapłacimy mniej więcej pięćset tysięcy złotych, ale testowy model dobił do ośmiuset tysięcy. Zatrudnienie specjalisty z Lotusa zaowocowało tym, że nowy Range Rover Sport lepiej się prowadzi, również dzięki tylnej skrętnej osi, a nie stracił nic ze swojego komfortu. Jazda nim to wielka przyjemność, chociaż możemy zapomnieć o sportowych ciągotach, bo za taką uważam również jazdę w zakrętach, a nie tylko po prostej. I to mi się w sumie podoba. Poszli tu w konkretnym kierunku i to dało znakomite efekty. Nazwa Sport pozostała pewnie wyłącznie dla zmyłki.